Z dzisiejszej Ewangelii chciałbym skupić się na tej drugiej części, w której jest mowa o świetle. Ale zacznę trochę najpierw od ciemności. Wiele rzeczy, wiele spraw dokonywało się w nocy. Nikodem przyszedł w nocy do Jezusa. Apostołowie zostali w nocy przez anioła wyprowadzeni z więzienia. No i najważniejsze, Jezus, jak wierzymy, zmartwychwstał w Wielką Noc. Ale z drugiej strony nikt nas nie lubi nocy. Noc staje się dla nas taka dobra wtedy, kiedy właśnie może usiądziemy przy świetle świec, kiedy włączymy jakieś nastrojowe światło. Wtedy jakby zupełnie inaczej przeżywamy tę noc. Jezus dzisiaj nam mówi, żebyśmy zbliżali się do światła. Tak wydaje mi się, że to przybliżanie się do światła jest takim trochę, mówiąc w cudzysłowiu, przyzwyczajaniem się do światła. Jezus tej ciemności nie czyni od razu bardzo jasnej, choć też mogłoby tak się wydarzyć i pewnie nieraz w różnych historiach ludzkich się dzieje, ale w większości przypadków jest tak, że Jezus pozwala się przybliżyć do Niego, żeby to Jego światło świeciło w ciemności. I chciałbym powiedzieć, że to jest chyba najważniejsze, żebyśmy nie bali się światła, które niesie Jezus. On mówi o tym, że ci, którzy umiłowali uczynki ciemności, nie zbliżają się do światła. Ale jeśli spróbujemy przy tym świetle pobyć, to zobaczymy, że ono jest łagodne, że ono pozwala nam odnaleźć też kierunek, pozwala nam przeżywać to wszystko. Jeszcze jedna rzecz, która wydaje mi się ważna, że także w naszym życiu mamy obok siebie różne światła. Mamy obok siebie osoby, które możemy nazwać świętymi, których światło świeci. I może w tym tygodniu miłosierdzia dobrze jest przy nich usiąść, przy nich być. Może zaczerpnąć z ich światła, które także czasem można zdobyć przez rozmowę. Bo nieraz może szybko zgasnąć tutaj, ale właśnie dlatego, by zaczerpnąć z tego wiecznego światła w niebie, gdzie jest Chrystus.